Szanowni Państwo, za nami jezioro Karczemne. Jezioro, które ma ponad 42 hektary. Właśnie na nim rozpoczynamy cykl czyszczenia kartuskich jezior. To właśnie to jezioro w tej chwili jest w trakcie oczyszczania. Rozpoczęliśmy najważniejszy projekt dla naszego miasta. Czekaliśmy na niego prawie 50 lat. To właśnie po 50 latach udało nam się z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska uzyskać ogromne dofinansowanie. Największy projekt dotyczący ochrony środowiska w Polsce. 45 milionów, które otrzymaliśmy dotacji z Narodowego Funduszu. Całe zadanie planujemy na ogólny koszt około 55 milionów. Dzisiaj już trwają prace. Słyszymy za mną pracujący refuler, który wydobywa osad z dna jeziora. Poprzez sieć rurociągów, które są położone na naszych wszystkich jeziorach, do oczyszczalni jest doprowadzany osad, który będzie spływał do specjalnie wybudowanych zbiorników. Mam nadzieję, że z końcem 2021 roku inwestycja zostanie zakończona tak, jak ją zaplanowaliśmy i wtedy będziemy mieli kartuskie jezioro Karczemne już oczyszczone z osadów.
Refuler wydobywa osad z jeziora Karczemnego. Osad ten trafia 4-kilometrowym rurociągiem na kartuską oczyszczalnię ścieków. Oczyszczalnia, żeby móc przyjąć ten cały osad, musiała specjalnie poczynić szereg inwestycji, żeby się do tego przygotować. Między innymi wybudowała 6 ogromnych zbiorników. Łączna objętość tych zbiorników jest to 10 tysięcy metrów sześciennych. Osad trafia, tak jak wspomniałam, rurociągiem do zbiornika, w którym jest dekantowany. Chodzi o to, że ta najgęstsza część osadu ma opaść na dno. Z góry wypompowywana jest woda, ściek praktycznie, który trafia na normalny system oczyszczania, zaś sam osad musi trafić do stacji wirówek.
Pod projekt rekultywacji jezior powstała całkowicie nowa linia przeróbki tego osadu. Efekt po oczyszczeniu i odwirowaniu osadu około 16 tysięcy metrów sześciennych osadu jeziornego. Tutaj znajduje się parę tysięcy już odwodnionego, przygotowanego do wywiezienia na pola do rolniczego wykorzystania. Próbki pobrane przez laboratorium do zbadania i opracowania sposobu aplikacji tego osadu do ziemi. Wydajność tej całej linii to jest około 150 metrów sześciennych na godzinę. Tu jest efekt 10-dniowej pracy oczyszczalni ścieków przy oczyszczaniu jeziora. W tej chwili mamy już praktycznie docelową moc i wydajność całej linii przeróbki osadu.
Znajdujemy się teraz na tle naszej kartuskiej oczyszczalni. W dole widzimy blok biologiczny z komorami nitryfikacji, osadnikami wtórnymi. Cały refulat, który jest pompowany z jeziora, jest przez tę oczyszczalnię oczyszczany. Gromadzimy osad z tego refulatu, natomiast wody nadosadowe są oczyszczane przez oczyszczalnię. Tu w perspektywie widzimy, jak pracują wszystkie komory. Do piaskownika dopływa refulat z jeziora zdekantowany plus ścieki ze zlewni oczyszczalni.
Warto jeszcze dodać, że ten drugi zbiornik obok, ta komora, to jest komora właśnie tłuszczy i tych wszystkich rzeczy, które pływają na wierzchu wody.
Możemy zobaczyć czystość ścieków, jak wygląda na wypływie z oczyszczalni.